Co do samej gry, nie jest to gra idealna. Od razu to wam powiem. Ale nie ma, rzadko kiedy jest, są te gry idealne rzeczywiście, tak jak powinny wyglądać. Coś tutaj akurat ciekawego po drodze. Przejazd przez miasto. O paru rzeczach na pewno powiem już wam dzisiaj w tym odcinku. Znaczy w tym, podczas tego wykonywania tego zlecenia, może tak. Na przykład powiem wam, nie podoba mi się, jako że gram na klawiaturze, nie podoba mi się to, że takie właśnie manewry przy niskiej prędkości, czy jakieś tam parkowania, cofanie, kierownica zbyt wolno się nam obraca. To powinno być bardzo szybko wykonywane. Coś jak właśnie, porównam to właśnie do gry O M S I, najlepiej by było właśnie. Tam jest taka opcja po, po jakiejś tam łatce, po patchu jest dodana. Realistyczne takie właśnie ruchy kierownicy. I właśnie ta czułość słabnie przy coraz większej prędkości. Tutaj by się to doskonale również sprawdziło, myślę. Szkoda, że właśnie tego nie ma. To jest taka kwestia, która mi się nie podoba. A tak poza tym, yy, pierwszy raz yy, z grą spotkałem się w wersji demo, kiedy była właśnie premiera. Jeszcze nie było tego dodatku. Yy, w, w demo i, i tam powiem wam, podobało mi się, tylko jeszcze w wersji demo nie było, w, mm, właściwie zaraz po premierze gry chyba nie było aż tylu licencji, które, które mamy dostępne w, dzisiaj, w danym momencie. Właściwie tylko Mercedes pozostał nieugięty jako taka ekskluzywna marka bez licencji i w grze nazywa się Majestic. Taka oto mm, sympatyczną nazwę nadano tutaj.
Yy, aha, właśnie, teraz możecie widzieć charakterystyczne takie yy, efekty yy, co do ustawień w grze. Yy, przy ciężarówkach właśnie innych taka mgiełka jakby się osłona pojawia. Yy, no to jest yy, właśnie przez spowodowane moimi ustawieniami w grze. Ja chciałem tutaj ustawić to w ten sposób, aby podczas nagrywania yy, nie było większych przycięć i żeby to, ten materiał dla Was był bardzo płynny. No oczywiście grając normalnie mogę sobie ustawienia zwiększyć o wiele bardziej, ale nie chcę tego robić po prostu, bo później mogę zapomnieć i przypadkowo nagram coś dla Was i, i będzie się materiał przycinał. Także dlatego takie tutaj są ustawienia. No, najbardziej cierpi tutaj sceneria i przede wszystkim roślinność, drzewa, to już pewnie zauważyliście. To widać od razu. Ale tak ogólnie, jak spojrzeć na te wszystkie serie ze studia S C S Software, no to ja zaczynałem przygodę osiemnaście Wheels of Steel. Typowa tematyka ciągniki siodłowe Stanów Zjednoczonych. Wielkie, potężne maszyny, wysunięte maski, pokrywa silnika, no naprawdę masywne pojazdy. I cały czas od tamtego czasu ta seria gier, właściwie takie symula-, symulatory życia kierowcy zawodowego, przemierzającego ileś tam tysięcy kilometrów. No cały czas ta tematyka jest na bieżąco tutaj przez to studio kontynuowana. No właściwie tutaj nie trzeba kierunkowskazu. I dojeżdżamy prawie do celu. Także cały czas ta seria trzyma, uważam, poziom. Jest na bieżąco z oprawą graficzną przede wszystkim, bo to nie jest nic zacofanego technologicznie. No a w ogóle Euro Truck Simulator dwa zrobił, myślę, dużą karierę wśród graczy i naprawdę jest olbrzymia liczba osób, które grają sobie w tą grę. Dresden, proszę bardzo, jesteśmy tutaj pierwszy raz, także odkrywamy miasto. Może jeszcze tutaj zdążę. A nie, dobra.
Trochę mu się tam wpieprzę, ale tutaj skręcę w prawo. Już mamy czerwone. Także jak najbardziej mi się podoba, że właśnie ta seria się cały czas rozwija. W sumie, a, tu jest taki patent ciekawy. Tego o tym w ogóle nie wiedziałem, powiem wam. Hmm. Dopiero zauważyłem to po jakimś tam czasie. Fajne smaczki takie. Tutaj tory kolejowe do góry na tych wiaduktach. Nie jest powiedziane, że muszę jechać konkretnie tak, jak mi tutaj nawigacja proponuje. Tutaj mamy serwis. Tak. No szczęśliwie właściwie się udało przejechać bez jakichś tam trudniejszych warunków pogodowych. Ale co do tej pogody, to może sobie to zostawimy na inny odcinek. Bo tak naprawdę nie będzie co opowiadać. Przy okazji to jest też dobra gra, że jeżeli macie jakieś pytania, to yy, można właśnie sobie takie pytania na przykład wydrukuję, powiedzmy, i podczas przejażdżki yy, gameplaya z wami yy, będę je odczytywał i na nie odpowiadał. Mięsko. My, my wieziemy tutaj mięsko. Dobra. Zielone. Cóż tam mamy też do odkrycia? Jakiś salon chyba. Tak się wydaje. A my jedziemy tutaj w lewo i w prawo za chwilkę.
No jak ciekawie tutaj. Dobra, tutaj zawsze lubię się przy parkowaniu przełączyć na kamerę zewnętrzną. No. Tak jak mówiłem, poziom ósmy. Kontynuuj. Zarobiliśmy parę groszy. No i myślę, że w tym momencie właśnie zakończymy ten odcinek i zakończymy nasze pierwsze wspólne zlecenie. Z mojej strony to by było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.